Bully to jedna z gier, które z całą pewnością w oczach wielu graczy zasługuje na kontynuację. Co więcej, prace nad kontynuacją były prowadzone, jednakże z uwagi na inne tytuły studio postanowiło z tej gry ostatecznie zrezygnować, o czym mówiliśmy sobie jakiś czas temu w jednym z odcinków informacyjnych. Ogólnie pomysł na to, żeby stworzyć GTA w szkolnym stylu, już od dawna chodził po głowach twórców. Sporym problemem był jednak fakt, że nie wiadomo było do końca, jak przekonwertować brutalne aspekty GTA, tak żeby nie okazały się zbyt mocne jak na szkolny świat gry, w którym przecież nie będzie brakować dzieci. Wybawieniem dla Rockstar Vancouver stała się powieść, która nosi nazwę Buszujący w zbożu, no i jest jedną z najbardziej znanych amerykańskich powieści. Holden Caulfield, czyli bohater ów powieści, oraz Jimmy Hopkins, czyli bohater Bully, mają ze sobą trochę wspólnego. Obaj panowie mają nieciekawą przeszłość, jeżeli chodzi o życie rodzinne, oraz wielokrotnie byli już wyrzucani z innych prywatnych szkół. Ponadto Jimmy używa nawet ulubionego, obraźliwego słówka Holdena, czyli phony, jako obelgi w stosunku do swojego nowego ojczyma. Odnośnie samej nazwy gry, czyli rzecz jasna Bully, no to warto wspomnieć, że ten tytuł nie funkcjonował od samego początku właśnie pod taką nazwą. Po wydaniu gry na PlayStation 2 pojawiło się sporo kontrowersji w związku z tytułem gry. Stąd wersje europejskie przyjęły nazwę Canis Canem Edit. Autorski tytuł pochodzi z łaciny i oznacza a dog eats a dog, czyli pies zjada psa. Jednakże wszystkie te kontrowersje nie do końca przeszkodziły twórcom, bowiem ci, wydając kolejne edycje, przywrócili w nich stary tytuł. Mowa tu o Bully Scholarship Edition oraz Anniversary Edition. Z kolei odnośnie nazwy Canis Canem Edit to jakby ktoś pytał, ta nie jest zlepkiem losowych słów, bowiem miała pełnić formę metafory. Mianowicie tytuł gry podkreśla, że gra będzie polegać na tym, żeby piąć się w górę, coś w myśl zasady przetrwają najsilniejsi. I tak oto rok później po całym zajściu Rockstar Games wydaje Bully Scholarship Edition. Wersję, która zawiera jeszcze więcej dodatkowego kontentu. Mamy tam m.in. więcej zajęć, na które możemy uczęszczać, a także więcej przysług, które możemy wykonywać dla konkretnych przechodniów. Po kilku latach Bully trafia również na Androida pod nazwą Anniversary Edition dzięki War Drum Studios, które znamy dzisiaj jako Grove Street Games, czyli studio okryte hańbą za swoje zajebiste remastery części GTA należących do popularnej trylogii. Warto powiedzieć, że w tych dwóch wersjach, czyli Scholarship oraz Anniversary, zaimplementowano tryb multiplayer dla dwóch graczy. Wygląda to tak, że obaj gracze biorą udział w minigierkach, które mamy na lekcjach i rywalizują w tym, kto zdobędzie lepszy wynik. Przechodząc tymczasem do opinii na temat gry, to ta na przestrzeni paru miesięcy zebrała falę krytyki w związku z pokazywaniem przesadnej przemocy. Na twarzach wielu rodziców oraz pedagogów pojawiło się spore niezadowolenie, ponieważ w grze możemy znaleźć wiele aktów przemocy. Należy do nich m.in. dokuczanie uczniom, w którym zawierają się takie elementy gameplayu jak wrzucanie ucznia do śmietnika, zamykanie go w szafce szkolnej czy wkładanie mu głowy do szkolnej toalety.
Co więcej, gra pokazuje treści o charakterze seksualnym, czego przykładem jest chociażby dotykanie uczniów w miejsca intymne, pedofilia ze strony nauczyciela WF-u czy stalking cheerleaderki. Na całe szczęście kurz opadł stosunkowo szybko, a gra mimo tego zebrała pozytywne oceny, jeżeli chodzi o krytyków oraz różne magazyny. Jak wspomnieliśmy na początku, Bully ma poruszać problematykę szkoły. W grze znajdziemy mnóstwo motywów, których doświadczyliśmy albo doświadczamy w szkole. Najbardziej zauważalne jest zjawisko bullyingu, które można znaleźć w tej grze praktycznie na każdym kroku. Nie można oczywiście zapomnieć o miłości, tudzież pierwszych zauroczeniach. Przemierzając fabułę, mamy okazję umawiać się z 6 dziewczynami. Aby jednak do tego doszło, to trzeba je, mówiąc w cudzysłowie, odblokować, co w większości przypadków dzieje się po określonej misji. Damie naszego serca możemy podarować kwiaty czy też czekoladki, a nawet zabrać do wesołego miasteczka. Kolejnym motywem jest nawiązywanie znajomości. Tutaj, aby zdobyć przyjaciół, trzeba im coś zazwyczaj udowodnić bądź okazać się przydatnym. No cóż, tak to czasami już bywa. Podsumowując tę kwestię, to chodzi tu o to, że aby zdobyć znajomych, musimy zrobić na nich dobre pierwsze wrażenie. Podobnie jest z podziałami społecznymi. Od dawna utarło się, że w każdym pokoleniu w szkole są podziały na grupy. Najlepszym przykładem są przerwy. Na korytarzach widzimy grupy uczniów, które zbierają się w kółko i wspólnie rozmawiają. Tak samo jest i w Bully. Najsłabszą grupą wydają się być kujoni, chociaż w czasie fabuły okazuje się, że także potrafią być niebezpieczną i całkiem przebiegłą frakcją. Ponad nimi stoją łobuzy, które nękają głównie kujonów, ale czasami stawiają się do, że tak powiemy, osób z wyższych sfer. Następną grupą są snoby, które szastają pieniędzmi na lewo i prawo, uważając się jednocześnie za górującą w tym świecie szlachtę. Potem mamy żelbojów, czyli swego rodzaju buntowników, oraz sportowców, którzy dość stereotypowo mają więcej mięśni, ale myślą rzadko. Pozostając jeszcze na trochę przy frakcjach, to warte zauważenia jest, że Rockstar pociągnął dalej motto znane nam z GTA 2. Respect is everything. W wielkim skrócie, kiedy pracujemy dla jednej frakcji, to zazwyczaj na niekorzyść drugiej. Jeżeli będziemy zbyt mocno szkodzić danej grupie, jej członkowie będą nas atakować od razu, gdy nas zobaczą. No a tymczasem przejdziemy sobie do fabuły gry. Akcja gry to jeden pełny rok szkolny, lecz samego czasu akcji nie da się jednoznacznie zdefiniować. Nie jesteśmy w stanie tego określić z uwagi na to, że wiele czynników wskazuje na różne lata. Jest to zamierzony zabieg ze strony twórców, o czym można dowiedzieć się z jednego z wywiadów, gdzie Siergiej Kuprianow powiedział, że twórcy chcieli, żeby otoczenie gry było jak najbardziej nowoczesne, aczkolwiek dołożono sporo nietypowych smaczków z innych epok.
Cała gra jest podzielona na 6 rozdziałów. Każdy z nich rozgrywa się podczas różnych pór roku. W czasie poznawania szkoły możemy w przystępny sposób zapoznać się z kolejnymi postaciami, które swoją drogą są bardzo dopracowane. To samo zresztą tyczy się frakcji, ponieważ wykonujemy dla nich rozmaite zadania, które po prostu pasują do tych grup społecznych. Z poznawaniem frakcji związane jest także pozyskiwanie kolejnych części całego miasta, a co za tym idzie, kryjówek. Przechodząc różnorakie misje, często każda jest powiązana z następną, co sprawia, że historia jest spójna. Co więcej, linia fabularna niesie za sobą dość życiowe przesłanie. Przesłanie o tym, że powinniśmy się wzajemnie szanować, bez względu na to, do jakich grup należymy, do czego zresztą dąży nasz protagonista. Dodatkowo gra pokazuje nam konsekwencje związane z byciem egoistą. Jest to sytuacja, kiedy tracimy znajomych i tak naprawdę upadamy na samo dno. Możemy to zaobserwować nie tylko na przykładzie samego Jimmy'ego Hopkinsa, ale także i Gary'ego Smitha, którego poznajemy na samym początku gry. Spoglądając na możliwości, jakie znajdziemy w tej grze, można odnieść wrażenie, że twórcy poszli w stronę, że tak powiemy, życiowych aktywności. Mamy tu czynności takie jak chowanie się w śmietnikach, włączanie i wyłączanie urządzeń, załatwianie potrzeb fizjologicznych, granie w frisbee, zabawa na różne sposoby w wesołym miasteczku, czy rzucanie się śnieżkami. Te przeróżne aktywności nie dość, że dodają realizmu, to jeszcze gracze mają więcej rzeczy, które mogą robić, dzięki czemu gra nie będzie się aż tak szybko nudzić. Pozostając po części w tym temacie, to Bully prezentuje wiele aktywności, które zapożyczono z GTA San Andreas. Te najbardziej zauważalne, które przewijają się przez fabułę gry, to robienie zdjęć, wyścigi, kupowanie ubrań, fryzur, tatuaży, uprawianie boksu, gry na automatach, pływanie czy malowanie graffiti. Wypadałoby też tutaj dodać, że w tej gierce pojawiła się rzecz, która miała być w GTA San Andreas, a końcowo się tam nie znalazła, a mianowicie deskorolka. Kolejną ciekawostką, którą zapożyczono z GTA Vice City łamane na GTA San Andreas, to rekrutacja ludzi. Co prawda w tej grze nie mamy żadnego gangu, ale za drobną opłatą możemy zrekrutować niektórych uczniów jako naszych bodyguardów. Z uwagi na to, że w Bully jednym z motywów przewodnich jest szkoła, to nie mogło zabraknąć tutaj lekcji. Prowadzenie lekcji w Bully jest stworzone w formie przyjemnych minigierek. Niektóre bywają dość trudne, a idealnym przykładem dla wielu będzie tu zapewne lingwistyka. Czasami wręcz bez ściągi najzwyczajniej się nie obędzie. To, co najważniejsze z punktu widzenia korzyści dla gracza, to że zaliczenie zajęć daje nam różne bonusy, z których później możemy korzystać, ułatwiając sobie tym samym dalszą rozgrywkę. Zaliczając przykładowo chemię, możemy sobie tworzyć niektóre przedmioty we własnych kryjówkach, a dostając dobre oceny z plastyki, Jimmy może podrywać swoje sympatie bez obowiązku dawania im prezentów. Po raz kolejny twórcy umieszczają nam w grze pokaźną liczbę znajdziek rodem z serii Grand Theft Auto. Niestety znaczna większość z nich nie daje nam nic szczególnego, poza procentami do ukończenia gry. W gierce mamy dostępną szeroką gamę broni oraz używalnych przedmiotów. Nie ma tutaj co prawda karabinów maszynowych, ale jest chociażby działko ziemniaczane, petardy, cuchnące bomby czy proca.
Gracz ma również do dyspozycji od pewnego etapu gry aparat fotograficzny, który swoją drogą bardzo się przydaje podczas wielu misji. Wytrzymałość w Bully także przeszła drobne zmiany w porównaniu do takiego GTA San Andreas. Jeżeli stracimy całe zdrowie, to zemdlejemy i odrodzimy się przed szpitalem. W ramach ciekawostki wspomnimy, że początkowo twórcy planowali, żeby Jimmy mógł się utopić. Obecnie, kiedy zagracie sobie w Bulliego, Jimmy jest praktycznie nieśmiertelny, będąc w wodzie. Mało tego, Jimmy nie może cały dzień być na nogach. O godzinie 2 w nocy automatycznie padnie na ziemię i uśnie ze zmęczenia. Jest to dość ryzykowne dla graczy, ponieważ protagonista może zostać okradziony z ubrań czy niektórych przedmiotów. Jeżeli chodzi o poziom poszukiwania, to naturalnie zostało to znacznie uproszczone w Bully. Na początku stróżami są dla nas wyłącznie prefekci, którzy próbują nas złapać, kiedy coś nabroimy. W zależności od tego, czy przewinienie będzie poważne czy nie, Jimmy ma możliwość wymknąć się prefektowi, jeżeli ten go już złapie. Jeżeli z kolei będziemy uczęszczać na lingwistykę i będzie nam na niej dobrze szło, to stopniowo będziemy mogli przepraszać prefektów za łamanie zasad. Niestety nie ma to znaczenia w przypadku policjantów, którzy grasują na terenie całego miasta i w których to przypadku ciężko jest się wywinąć, gdy ci przyłapią nas na popełnianym przestępstwie. Ostatnim plusem jest to, że warunki w tej grze sprzyjały powstaniu mitologii. Najbardziej znanymi do dzisiaj jest obecność kosmitów czy zamordowani studenci. Oczywiście niektóre z nich, takie jak duch uczennicy czy wilkołaki, zostały skutecznie obalone. Niestety, tak jak w przypadku każdej gry, Bully ma pewną wadę, o której w sumie mówiliśmy w większości naszych recenzji. Chodzi o usunięty content, którego także i w tej grze najzwyczajniej nie brakuje. Początkowo prefekci mieli nosić przy sobie małe pałki, żeby radzić sobie z łobuzami. Dla tych, którzy odwiedzili już kanały pod budynkiem szkoły, w wersji beta w tychże kanałach miały się odbywać walki studentów, które Jimmy mógł obstawiać niczym Luis Lopez w GTA The Ballad of Gay Tony. Planowano nawet także zaimplementowanie funkcji identycznej do tej z serii GTA. Mowa tu o tym, że po pokonaniu przeciwnika wypada z niego kasa. W Bully miał również pojawić się samochód, którym Jimmy mógł sterować. Poza tym sporo postaci zostało usuniętych, no a gracze pierwotni mogli brać udział w zawodach pływania. No i jeżeli chodzi o dzisiejsze przypomnienie sobie gry Bully, to byłoby na tyle. Dajcie znać, co jeszcze fajnego i ciekawego kojarzy wam się z tą grą, a ja póki co dziękuję patronom za wielkie wsparcie oraz zachęcam do obejrzenia filmów, które aktualnie wyświetlają wam się na ekranie. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!